Uważałem ją za najlepszą tutaj w Bytowie mecenasów. Ale w tej chwili jestem całkiem innego zdania. 6 arów zostawili dla mnie, a resztę powiedzieli, będą tereny zielone i rekreacyjne.
Te tereny zielone, patrząc tutaj obrazowo za panem, to które to miejsce jest? Tu za nami zaraz blisko, czy tam dalej?
Kompletnie, tutaj od początku, gdzie stoimy, aż tam pod górkę, tam jest płot postawiony od mrówki i to wszystko ma być przeznaczone jako teren zielony. Zielono-rekreacyjny, wypoczynkowy, coś takiego tam. Nie wiem dokładnie.
No, ale co pan ma z tym zrobić później? Ma pan tam park utworzyć dla ludzi?
Widocznie tak. <laughs> Widocznie tak. <laughs> Ja wydałem kupę pieniędzy na tę działkę z myślą przyszłości. Mam troje dzieci. Chciałem to dzieciom podzielić, żeby się domy pobudowały. Nic nikomu z nieba nie spadnie, nie?
Jaka to jest powierzchnia tej działki?
To są dwie działki, w sumie to jest 3,2 hektara.
Kiedy pan to kupił?
To będzie jakieś chyba w 2004 roku.
Ale już myślał pan o przyszłości, że coś tutaj się kiedyś zbuduje.
Tak. Tak, dokładnie. To jeszcze było przed Kauflandem. Kauflandu jeszcze tutaj nie było nawet.
Ile działek w tej chwili budowlanych na tym terenie pan ma?
Sześć działek. Tutaj będzie ulica, jest już taka no, utwardzona droga już jest, nie?
No, gruntówka tak zwana.
Tak, dokładnie.
No, to ma być osiedle przy lesie 2.
Tak, dokładnie.
A ile działek pan stracił?
Tu były wytyczone 3 duże działki dla moich dzieci po 3000 metrów kwadratowych. I potem było wyznaczone tutaj na dole i to niekompletnie 24 działki.
To naprawdę duże pieniądze mógłby pan zarobić i ustawić się na przyszłość siebie, dzieci.
Dokładnie, tak myślałem, ale niestety miasto to wszystko przekształciło na swoją stronę. Pragnę dodać, że tak, rok temu na jesień byłem wezwany do Urzędu Miasta z burmistrzem i tam no, cała ta elita i przedstawili mi plan, taki wstępny, taki rysunek jakby zagospodarowania i tam było te 6 działek. Ja poszłem z tym od razu do pani mecenas, pokazałem jej to, przedstawiłem jej sprawę i powiedziałem, no co, piszemy coś? Nie. A ona powiedziała, nic nie trzeba pisać. Ja jeszcze do niej powiedziałem, niech pani to wszystko monitoruje, obserwuje to wszystko.
Bo pan zauważył, że jest tylko 6 działek, to już czerwona lampka się zapaliła.
Tak. Dokładnie. Syn też przy tym był. Mam pismo od urzędu, bo wysłałem zażalenie takie. Odpisali mi, że jest za późno, termin był tam jakoś w czerwcu, że mogą się jeszcze odwołać. A pani tym się nie zajęła. Ja nie wzięła pieniędzy, bo inną sprawę mi tam prowadziła, a za tę sprawę to tam
A wzięła pieniądze?
No to nieważne, o co się rozchodziło, ale tam to wszystko uregulowane. I to wydarzyło się to w tym czasie, Trzebiatowska przeszła z mecenasa na notariusza. I to w tym czasie było, kiedy był ten czas, żeby się tym zająć. Czyli po prostu zaniedbała to wszystko.
Pan, rozumiem, jej ufał.
Dokładnie, dokładnie. Ufałem. Uważałem ją za najlepszą tutaj w Bytowie z mecenasów. Ale w tej chwili jestem całkiem innego zdania.
Pan przez ten cały czas był poza Bytowem?
Dokładnie. Ja przebywam na stałe, praktycznie mam podwójne obywatelstwo. Ja przebywam w Niemczech, mam stałą pracę, jestem zarejestrowany. Rodzina jest tutaj.
Liczył pan, że ktoś to za pana załatwi profesjonalnie.
Dokładnie, dokładnie tak myślałem. Ale stało się inaczej.
No ale teraz będzie pan próbował to odkręcić, chce pan, żeby władze miasta zmieniły zdanie?
Dokładnie. Ja powiedziałem, że ja tego nie sprzedam. Nikt mnie nie może zmusić, żebym ja to miastu sprzedał, czy zrobił tu jakieś tereny zielone, czy coś. I ja powiedziałem, tego nie sprzedam. To trzeba, chcę, żeby to było odkręcone. Ja nie mówię, że ja nie chcę wszystko przeznaczyć na teren pod budowę. Ja jestem w stanie sprezentować coś miastu, ale niech miasto wyciągnie do mnie też rękę.